Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć historię. Moją historię. Zaczyna się zawsze od spotkania z klientem. Każdy klient jest inny, do każdego klienta trzeba podejść indywidualnie. Z rzeźbą jest podobnie. Są to rzeczy od kilku centymetrowych po cztero, pięcio i nawet sześciometrowe rzeźby. Któregoś dnia przyjechał brat mojej mamy, który studiował na odlewnictwie. Powiedział: Agnieszka, spróbuj iść na odlewnictwo. I stąd też znalazłam się w tym, a nie innym miejscu. Zadecydowały tradycje rodzinne. Kończyłam studia na Akademii Górniczo-Hutniczej jako odlewnik artystyczny i precyzyjny. Mój mąż otworzył swoją odlewnię artystyczną, dlatego od kilku dobrych lat prężnie wspieram go w tych działaniach. Interesuje mnie wszystko, co jest związane ze sztuką nowoczesną. Jestem człowiekiem dwuetatowym, czyli od godziny siódmej trzydzieści jestem ośmiogodzinnym pracownikiem. Od szesnastej pełnię etat mamy dwójki chłopców, Michała i Wojtka. To jest w tym momencie najważniejsze, relacje, jakie między sobą tworzymy. Otwartość na innych, otwartość na zmiany, dynamiczność w działaniu. Mnie najbardziej cieszy to, jak klient po okresie, na który zawarł umowę, przychodzi do mnie i mówi: Pani Agnieszko, jest super, ja chcę zostać dłużej. Cześć, mam na imię Agnieszka. W Chillispaces pracuję na stanowisku kierownik regionu. Wspieram pracę zespołów recepcyjnych, buduję relacje i tak naprawdę jestem człowiekiem od wielu zadań.